Nie ma.
Ej, ono działa jak jest, jak jest ten?
Tak, możesz coś pozdrowić, ale to nie nagrywa, zobacz, czarny ekran.
Właśnie, bo cały czas był czarny ekran.
No tak. Nie? Dobra, nie to nie. <laughs> A szkoda, bo z taką miniaturką to by z tysiąc wyświetleń było od razu. Tych to chyba był nasz pierwszy mecz w białych koszulkach. Tak mi się wydaje.
Prawda, w innych niż czerwone.
Zawsze czerwone graliśmy, a teraz biało. O, tam jest Kornelia Macha. Tak jest, tak jest. Pozdrawiam Kornelia, wszystkich Polaków, rodaków. Nie no, ja się cieszę, zdrowe plecy. Eee, bukmacherzy chyba by nie obstawiali takiego wyniku, to jest czternaście siedemnaście. W miarę okej się grało nawet. Ja z ciekawostek powiem, że każdą akcję na bez, bez oddechu grałem, w sensie zaciskam powietrze w przeponie, w brzuchu i na sztywniaka grałem akcję dopiero jak był lob albo clear, to brałem kolejny oddech. I tak to trzy cztery uderzenia bez, bez oddechu na, na sztywniutko, nie? Żeby tutaj pancerz zrobić i tyle. Jak się czujesz?
Dobrze.
Cieszę się, że zdrowie powoli do przodu. Za dwa tygodnie kolejny turniej, moi mili. Czechy, Czechy. I już wtedy, no jeszcze, jeszcze lepiej myślę, bo teraz mam kolejny, kupiłem sobie czas, nazwijmy to, czyli dwa tygodnie kolejne, żeby jeszcze bardziej wzmocnić te plecy i tak dalej, siłownia, fizjoterapeuta i tak dalej, także saluto, dzięki, że jesteście. I tak naprawdę mamy drugi Drugi, drugi ćwierćfinał nasz to jest w karierze w międzynarodowym turnieju. Bo pierwszy był na Łotwie, ale jeszcze potem dalej poszliśmy do finału. Ale wtedy równocześnie pierwszy ćwierćfinał był w turnieju międzynarodowym. Sorry. I teraz jest właśnie drugi ćwierćfinał, także no co, powoli do przodu mówię. Za dwa tygodnie mamy Czechy, za trzy albo cztery Izrael. W końcu odwiedzę rodzinę. W końcu odwiedzę rodzinę po tylu latach do Izraela. Coś pięknego.
Co?
W tych okolicznościach się żegnamy. Hala wygląda tak, bo jeszcze tego nie pokazałem. To mało odbiorców, myślałem, że jest tysiąc. To spora interakcja. Dobra, słuchajcie, o taka pogoda jest za mną, zobaczcie. Dosyć fajnie, klarownie, ale co mnie tutaj urzekło, to zobaczcie, bo czekamy na przystanku tu Sobol. E, urzekł mnie tutaj, zobaczcie, ten system ławeczek. O tak przy drodze, fajnie, fajnie to wykminili, sobie tak siedzimy teraz na tym i jest okej. Pogoda rozpieszcza, jest ciepło, dwóch czarnych, smutnych panów siedzi. Włączyłem kamerę i wszyscy się wyciszyli na przystanku. Zauważyłeś tą zależność?
Nie, nie zauważyłem, nie patrzę.
Nie? Ale cicho się zrobiło. No więc tak to wygląda, te ławeczki, bardzo fajna sprawa, myślę, że to powinno być w Polsce coś takiego, fajna, fajna sprawa. A i zobaczcie jeszcze narzekatorzy, którzy narzekają ludzie na buspas na Puławskiej, a zobaczcie, jaki teraz tu jest luz w Sofii. To tak działa właśnie, buspas na Puławskiej, tam się musimy w Polsce troszeczkę przemęczyć, trochę więcej korków, ale no zobaczcie, jaki to ma rzut na, na Sofię, zobaczcie, tu jest po prostu pusto, tak? Więc yy, to jest dobry pomysł, trzeba... Ja bym jeszcze dru- drugi pas zabrał na buspasa, tak naprawdę. I będzie jeszcze luźniej, tak? Tak to działa. I tak myślę zakończymy. Czekamy na autobus sześćset cztery.
Szkoda tego debla.
Szkoda. No tak kurczę blisko, blisko było.
Szkoda, można było.
Fajno tak. Można było powalczyć.
Trochę twoja lepsza dyspozycja, trochę...
Tak, trochę lepsza dyspozycja i by było... Mogło być ciekawie, nie?
Ty, naprawdę mogłoby być ruch.
Znaczy trochę było widać po nich, że oni tak weszli na ten mecz, żeby jak najmniejszym kosztem energetycznym wygrać. I tak też uczynili, ale, ale no. No dobra, ale jest, i tak jest dobrze, i tak jest dobrze.
Ale łatwo też nie mieli.
Sprawdziłem się, dwa mecze wygrałem, wytrzymałem, że tak powiem, plecy są ok. E, nic nie czuć, więc teraz co, kolejne dwa tygodnie wzmacnianie i, i potem Czechy i, i to już walka, tak? Izrael jest tydzień po Czechach, czy dwa?
Tydzień.
Tydzień, czyli za trzy tygodnie Izrael. No, to, to już mówiłem, że w końcu, w końcu odwiedzę rodzinę, tak, po tylu latach.
Ale jest dużo prawdopodobieństwa, że te Chinese Taipei...
Żydowskie korzenie, o kurde, żydowskie korzenie, więc w końcu się odwiedzić. Dobra, kończymy, taśma kosztuje. Do zobaczenia prawdopodobnie na lotnisku albo w samolocie, bo znowu koło tego pana będę sobie siedział, albo on koło mnie. <laughs> Po, pomachaj.
Ja mam okno.
Znowu okno masz? Nie fair, nie fair. Cześć.
No i już lotnisko, za trzy godzinki mamy lot i w takim tutaj akompaniamencie, w takim otoczeniu sobie chillujemy się, zobaczcie, za oknem takie widoczki, przede mną takie widoczki, mleko z kawą jest grane. Co robisz, przyjacielu drogi? Możesz opowiedzieć?
Pracuję.
Prawdopodobnie, pokaż, aż sam sobie zobaczę. Facebook? Tak, Facebook widzę, okej.
Tak.
Czyli pracujesz, tak? Bo, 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 bo co? Ty prowadzisz social media, media? Można oficjalnie to powiedzieć?
Tak, można oficjalnie to powiedzieć.
No to powiedz tutaj kolegom drogim naszym widzom.
Jestem odpowiedzialny za media i promocję w Suwalskim Klubie Badmintona. Jest mi niezmiernie miło, że dostałem taką, taką funkcję i
Możesz, możesz zaprosić, co dokładnie, tak? Czy...
zapraszam. Mam nadzieję, że Adam, Adam podlinkuje.
Tym razem podlinkuję tam. Tym... I teraz, no za, zaproś, pokaż, gdzie będzie link.
Zapraszam, tutaj będzie, tutaj dokładnie.
<laughs> Znaczy tu nie, ale będzie, e, link będzie w opisie filmu S K B Suwałki na Facebooku.
Tak.
Zapraszamy do polajkowania, oczywiście, że tak.
Na, na Facebooku, na Instagramie, jesteśmy na YouTubie. Także zapraszamy, zapraszamy wszystkich do obserwowania. Więc no zapraszam, co mogę powiedzieć.
Okej. No i z grubsza tyle. No plan minimum wykonany, jeżeli chodzi o turniej. E, tak jak mówiliśmy na przystanku, ale teraz tak już podsumowanko. E, za dwa tygodnie widzimy się w Czechach, tak wam powiem. Jaka to miejscowość? Brno?
Praga.
W Pradze. W Pradze sobie będziemy grać. Więc tak to wygląda i... No i co? Nie pozostało nam nic, tylko pożegnać was. Żegnamy się z Sofii. Takie tutaj mamy warunki sprzyjające, tak wam powiem. Trzymajcie się. Cześć. Tak. <laughs> Ty masz taki też nawyk, że grzyweczkę tak poprawiasz. Albo mówisz tak. O, tak.
No ja lubię tak.
<laughs> Jo. <laughs> Lepsze bym zrobił. Kurwa, nie marnuj taśmy, tylko już coś powiedz, jak włączasz to.
Co, co, co mi puściłeś, młody człowieku?
P Z Hollywood Smile. Jest to pierwsza, pierwsza nutka z jego nowej płyty. Muzyka komercyjna, skurczybyki. Polecam serdecznie. P Z, stara szkoła, Sokół, inne takie, te klimaty.
Fajnie, fajnie, podoba mi się. Podoba mi się.
Tylko to, tylko to, tylko rap i tylko uliczny, dograne perfekcyjnie. Ale Polacy też potrafią, też potrafią w rap. A ty coś chciałeś powiedzieć, bo kurde, ty włączyłeś i tylko swoją facjatę nagrałeś i co?
Yy, krzyczałeś na mnie, że, że logo, że logo S K B i tu proszę bardzo, intro jest skończone, albo intro bardziej, nie outro, intro.
Może być też auto, zależy gdzie, gdzie dasz. <laughs>
Nie, no będzie intro, intro, intro. Tak to wygląda.
Tam co ciekawe jest obozowisko Naszych fanów oczywiście, tak, wszyscy czekają, my tak machamy, przychodzą nowi, odchodzą, tak to wygląda. Cześć, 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 jest wszystko, wszystko okej, tak to wygląda. Na szczęście jesteśmy w V I P roomie, więc... Yy, więc no, już trochę odpoczniemy od fanów, już te, wiesz, te autografy i tak dalej, trochę mi już... O, ale gołąb zajebisty. Kurwa, wszędzie te mewy, tam chyba była, zobacz. <laughs> No tam chyba normalnie mewy są. Ale jaja, te mewy są wszędzie, tak wam powiem. I tyle, i tyle.
Do kawy ci nasrała.
Tak, do kawy mi tutaj na ten, ale to jest słodko-gorzki smak, taki cukier darmowy. Dobra, myślę, że dalsza nagrywka nie ma sensu, ty to włączyłeś, to ty gadaj, no co, ta taśma kosztuje. Tak ci powiem.
No ja jestem profesjonalnym kamerzystą, to ty gadaj.
Operatorem, jak już. Kamerzysta to śmieć, cytując klasyka. Czyli ten autor internetowy, który jeszcze istnieje na niektórych galach. Jest to godne potępienia, tak wam powiem.
No i słuchajcie, jesteśmy na lotnisku, zaraz wsiadamy na, do samolotu i zaraz będą gate'y. Generalnie to wygląda tak, że Adam nie wie, jak się nazywa, bo za dużo wczoraj pochlał. I okazuje się, że dzisiaj ma kaca, yy, ale nie widać tego po nim. Ale to jest taki dobry clickbaicik. Jak będziesz to ciął, to wiedz, że ja coś miałem z tym wspólnego, elo.